Informacji Fortnite i rzecz, której się nikt nie spodziewał. No to może zacznę od timera do eventu. Tak, zostały 2 dni. A właściwie to jak skończy się ten dzisiejszy dzień, to będzie pisać jeden dzień, czyli jutro będzie pisać jeden dzień. Czyli jutro gdzieś o 8 powinien się pojawić event, coś z tego co wiem. Z tego co wiem, to się pojawi o 8 czasu polskiego, ale nie jestem pewien. No tak, widzowie. To nowe informacje. Jeśli pamiętacie skrzynkę z Pandory z poprzednich sezonów dwóch, to wiecie na 100%, że ta skrzynka została otworzona i to było bardzo złe. Jakby to obudziło tych bogów. Wow, wow, ziomek. Zostaw. Tak obudziło to tych bogów. I skrzynka Pandory. Jeśli nie widzieliście, to ona jest pod rafinerią. Gdzie on? To skrzynka Pandory jest pod rafinerią. Gdzie on? Dobrze, chyba go widzę. O kurde. Zlikwidowany. O kurde. Dobra, rozwalony. Nitrogen. Tak. Ta skrzynka Pandory jest pod ryzykowną rafinerią. My jesteśmy teraz na potworny przyczółek. No, jest pod rafinerią skrzynka Pandory i nie wiedzieliście, to nitro, to tutaj jest zrobione z tego płynu ze skrzynki Pandory. Wow! To jest dosyć mocna informacja. I to chyba dużo zmieni historię Fortnite'a.
Musimy oczywiście bronić się przed The Wanderer, żeby nas przypadkiem nie zniszczył. Hope, Nadzieja i Jones pracują już nad tym, żeby naprawić naszą wyspę. Ale słowo, które dosyć dużo teraz używane, to jest Doomed. I to mi się wydaje, że The Wanderer to jest Dr. Doom. Z, wiecie, Avengersów. Nie Avengersów, tylko z Marvela. Dr. Doom. Wydaje mi się. I to Nitro. Wydaje mi się... Nie, wydaje mi się, że event będzie jutro. Będzie jutro, tak mi się wydaje. Powinien być jutro event calutki. Prawdopodobnie będzie jutro. Skoro event prawdopodobnie będzie jutro, to możecie się jutro spodziewać odcinka, jeśli to będzie jutro. W którym będzie event, ale nie jestem pewien, czy nagram taki odcinek z eventem. Jak wiecie, Nadzieja gadała z Magneto i z tym dziwnym wodnym duchem. Nie wiem, czy o tym wiecie. Wiecie, Hope, czyli Nadzieja jest jakoś połączona ze skrzynką Pandory. Ale The Wanderer zabrał całą moc skrzynki Pandory, wow. A jeśli nie widzieliście mojego odcinka, w którym mówiłem wam nowe informacje, to prawdopodobnie nie wiecie, że tutaj przypłynie właśnie Nitro. Pokażę wam to, czym teraz jest moje auto, jakby to pomarańczowe, to czerwone, czerwono-pomarańczowo-żółte, to leci do Lewiatana i ten Lewiatan ładuje się tym nitro i nas zniszczy. To źle, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby świat Fortnite'a nie został zniszczony. Ja. Dobrze. Nitro rozwala całego Lewiatana. Uuu. Tak ja mogę zniszczyć Lewiatana? Let's go! Zniszczę tam ścianę Lewiatana. A może zniszczymy tamto oko takie duże. Spróbuję.
Let's go, let's go, let's go, pa! Co? Czemu to się nie niszczy? To musi się zniszczyć. O, kurde. Wow. Zniszczyłem oko Lewiatana. To przyczepimy. O kurczę. Co tu się dzieje? Dobrze. To jest przyczepione wszystko. Do tego. To zniszczymy. To może zniszczyć. Teraz jeśli zniszczymy to, to wszystko powinno się rozwalić. Halo? Tak, kurczę, to ja może spróbuję inny sposób. Dobra, zniszczę. Kurczę. Spróbuję zrobić taki trik. Ale ten trik nie działa. Trudno, chodźmy. Zostały 2 dni, 3 godziny, 10 minut i 15 sekund. 14 sekund. Dobra. Jak to będzie pisać jeden dzień, a jutro o 8 powinno pisać 0 dni i powinien się jutro o 8 timer zrobić. Miejmy nadzieję, że tak będzie. He. No i będzie epicko. No to chyba się zobaczymy w następnym odcinku. Pa, pa. Pa, widzowie.